Amerykański sen na wyciągnięcie ręki, czyli RAM tysiąc pięćset Hemi w wersji Laramie. RAM tysiąc pięćset jest autem niesamowicie wszechstronnym. W Stanach Zjednoczonych, skąd pochodzi, z założenia jest autem do pracy lub dla osób, które na co dzień zmagają się z niewygodnym terenem. Jednak ten samochód to połączenie funkcjonalności, komfortu i luksusu, o którym zaraz się przekonacie. Pod maską silnik Hemi o pojemności pięć przecinek siedem litra i mocy czterysta jeden koni mechanicznych. W połączeniu z napędem cztery na cztery i automatyczną skrzynią biegów gwarantuje niesamowitą dynamikę jazdy, gdyż RAM w tej wersji rozpędza się do setki w zaledwie sześć i sześć dziesiątych sekundy. To, co rzuca się w oczy, to poszerzone nadkola, które powodują, że auto staje się jeszcze bardziej masywne oraz agresywne. Widoczne są liczne matowe akcenty, takie jak rambar czy też wloty powietrza. RAM tysiąc pięćset to auto stworzone z myślą o wszechstronności. Czy to ciężka praca, rodzinne wakacje, czy codzienne dojazdy. Ten pick-up radzi sobie w każdej sytuacji. Z tyłu znajdziesz ogromną przestrzeń ładunkową, idealną na bagaże, sprzęt sportowy, a nawet kilka rowerów. A jeśli potrzebujesz holować przyczepę czy łódź, żaden problem. Hak z udźwigiem do trzech i pół tony poradzi sobie bez wysiłku. W przypadku pojazdu o tak imponującej pojemności silnika i masie jak RAM tysiąc pięćset naturalne są obawy dotyczące kosztów paliwa. Jednakże jednostka napędowa będąca w tym aucie doskonale współpracuje z nowoczesnymi instalacjami L P G, co znacząco obniża koszty eksploatacji. RAM prezentuje się imponująco między innymi dzięki dwudziestodwucalowym felgom, które nie tylko podkreślają jego charakter, ale również skrywają za sobą zaawansowane technologicznie zawieszenie pneumatyczne. Pozwala ono na dostosowanie wysokości pojazdu do aktualnych potrzeb. Możemy je regulować zarówno z wnętrza kabiny, jak i za pomocą pilota, który pozwala nam również na uruchomienie auta z oddali oraz otworzenie klapy bagażnika. Dzięki temu, niezależnie od warunków drogowych czy obciążenia, RAM zapewnia optymalny komfort jazdy i funkcjonalność. Przy wsiadaniu do Rama witają nas elektrycznie wysuwane stopnie progowe, które ułatwiają dostęp do kabiny. Wnętrze zachwyca skórzaną tapicerką z alkantarą. Wszystkie fotele są podgrzewane, a przednie dodatkowo wentylowane. Regulacja foteli jest w pełni elektryczna z pamięcią ustawień dla kierowcy. Centralnym punktem deski rozdzielczej jest dwunastocalowy wyświetlacz oferujący integrację z Android Auto oraz Apple CarPlay i posiadający nawigację G P S. Skórzana kierownica z funkcjami multimedialnymi zwiększa komfort jazdy. Czujniki parkowania z przodu i z tyłu oraz kamera cofania ułatwiają manewrowanie tym dużym pojazdem, zwiększając nasze bezpieczeństwo. Czarna podsufitka nadaje wnętrzu elegancji, a panoramiczny dach wprowadza więcej światła i przestrzeni do kabiny. RAM tysiąc pięćset to nie tylko imponujący wygląd, to również wszechstronność, komfort i niezawodność. Jeśli doceniasz połączenie mocy, luksusu i nowoczesnych technologii, ten pick-up spełni Twoje oczekiwania.
Dostępny w Mazurek Premium Cars.